Siema, siemaneczko, z tej strony Milokolek i gram dzisiaj w Doorsy. Zapraszam wszystkich do oglądania, to już trzeci odcinek z tej serii. Oczywiście zapraszam do nadrobienia poprzednich dwóch odcinków i mam nadzieję, że każdemu się będzie podobać. Zaczynam już rozgrywkę. O, pięknie. To już 125 monet jest. Mamy już czwarte drzwi. I zapowiada się ładnie. Ja myślałam, że tamten typek wyszedł. O, no i pięknie monetki sobie zbieramy. Zaraz może być rush. No z potworków. Oj, dobra. Na razie nic się nie dzieje. Na razie siódme drzwi. Teraz już ósme. Dziewiąte. I otwieram oczywiście wszystko, żeby jak najwięcej mieć hajsu, żeby później kupić coś, po 50 drzwiach oczywiście, i kupić krzyż. Ten, no. I odstraszymy sobie może coś? No co wy na to? No. Jeszcze świateł nie było żadnych, bynajmniej nie widziałem. I mam nadzieję, że nie będzie. Tak, nie zabieraj mi nic. Nie no, zabrał mi zapalniczkę. Nie no, co za typ. Szkoda. Dobra. Dawaj, dawaj, nie ma tu już nic więcej. Otwieraj drzwi. Dawaj. Ja, no typ nie wziął klucza. Patrzył pół godziny i nie wziął klucza. Dobra, mam klucz. Otwieramy 14. drzwi. Pyk. Ma ktoś zapalniczkę? Z was? Nie. No przecież miał typ. Ukradł mi zapalniczkę sprzed nosa i nawet mi jej nawet nie użyję. Teraz to ja tu nic nie widzę. Dobra. Mamy kolejne drzwi, to już... No szybko to idzie, bo to już są 18 drzwi. Gdzie jesteś? Nara. Nara. 18 drzwi.
Oczywiście zachęcam wszystkich do zostawienia subskrypcji oraz zostawienia dzwoneczka i oczywiście, żeby to doszło do jak największej ilości osób, to zostawcie łapeczkę w górę. Halo, chwila, bo już się zagadałem. Gdzie są? Chodź, to chyba tutaj. Nie, to tutaj. Dobra, trochę się już zacofałem. Już trochę się zagadałem. Trzeba teraz dogonić. Dobra, lewo czy prawo? Prawo, to znaczy lewo. Dobra, tutaj już są drzwi. Jest zapalniczka? Zapalniczkę biorę. Mam fulla zapalniczkę. Dobra. Mam zapalniczkę. To bardzo dobrze. Będzie w ciemnych drzwiach, nie. Rozjaśniać będzie mi pokój. Pięknie, dobra. Typek ma kluczyk do których już drzwi? 25 drzwi. Ma już kluczyk do 25 i światła. Ja rezerwuję szafę. Już. Na przykład po to mi jest ta zapalniczka, żeby teraz mi oświetlić drogę do 26 drzwi, gdzie chyba raczej już będzie nas gonić, ale nie jestem pewien. Uwaga, jeszcze nie. To jeszcze nie są te drzwi. Zaraz. A nie, bo tu już są oczy. Myślałem, że to będzie tam. Nie, tu już są oczy. Dobra. Zapalniczkę otworzyłem. 160 monet. Dobra, i będzie uciekanie. Mam nadzieję, że mi się uda. Lecimy. Okej. Co się stało? Dobra, ta.
Ała! Dostałem trochę. Dobra, papa. Więc przechodzimy do kolejnego etapu. Dobra, pieniążki zawsze coś. Które to już były drzwi, bo zapomniałem. 39, to teraz 40. Tak, dokładnie 40. Chodź, chodź. Piszcie, z jakiej kolejnej gry chcecie odcinek. Ja oczywiście chętnie nagram. No chwila, wyjść nie mogę. O. To tutaj. Mamy już 43 drzwi. Jak chcecie może z hard moda, no halo, gro, odcinek, to bardzo chętnie nagram. Z hard moda. To piszcie wszystko w komentarzu, co chcecie, żebym nagrał, nagram. Piszcie po prostu. I zostawcie suba, lajka i dzwoneczek. Mhm. Tutaj może być klucz gdzieś? Może? Byłoby fajnie. Dobra, mamy klucz. Jezu, to nie te drzwi. Ała. Zapomniałem. No, mamy trochę mało życia. Mam bynajmniej trochę mało życia. Tak minimalnie mało życia. Tak. Nawet nie 25%. Ech, zapomniałem, że tutaj trzeba wiedzieć, które to drzwi. Do szafy się chować? Czy nie? Czy to jeszcze nie teraz? Dobra, mamy 50. drzwi. Jeszcze zbierajmy ostatnie pieniążki. Co ja robię? Dobra. Wchodzimy. Mamy to. 50. drzwi. Dobra. Zacznijmy na spokojnie. Szukajmy książek. Gdzieś tu są książki. Gdzie on jest? Tam jest. Ja już wezmę. Dobra, idź.
Oj, oj, oj. Tutaj może jest? Nie ma. Chwila, słabo widzę. Dobra, wpisuję. Jak będzie? 8, 8, 8, o, znaczy 8, 1, gwiazdka 8, 1, 5, 9. Nie mamy kółka, no to wpisujmy cokolwiek. Chwila, najpierw sobie zapiszę. Bo nie mam takiej dobrej pamięci, jak mi się by zdawało. <clears throat> Bynajmniej 7. 8, 1, 5 i trójkąt 9. 8, 1, 5, 9. Spróbujmy 3. Nie ma. 8, 1, 5, 9. Ojej, 9. Dajmy 4. Nie. 8, 1, 5, 9 i 1. Nie. 8, 1, 5 i 9. I nie wiem, i spróbujmy 7. Nie. 8, 1, 5 i 9.
8 spróbujmy. Nie. 8. 1, 5, 9. Nie, nie, co ja piszę? 5, 9 i 9. Kto otworzył? Nie, na pewno nie ja. Dobra. A dobra, to już ludzi. Ha. Ojeju. Ile mam? 200, nie stać mnie, szkoda. Chyba tylko latarkę kupię. No cóż, kupię to, na co mnie stać. No, zapal tą latarkę. Latarkę. Halo, jesteście? Przyjaciele? Dobra, jesteś. Wziąłem latarkę. Słyszałem go. A gdzie nasz kumpel? Już zapomniałem liczyć. Które to są drzwi? Mhm. Nic. Dobra, lećmy dalej. 59. Pamiętać trzeba. Już wolę mieć latarkę przy sobie. No już, schowaj ją. O nie, dobra, to jest dobre miejsce. Szybka zabawa w obrazy. O, dawaj. Może w sumie odpalę. Chwila. O, dobra, tutaj. O, dobra. Nie muszę się... Mam tu dużo rzeczy, które dają światło. Bardzo dużo. No dawaj, dawaj. Ja ci jeszcze zaświecę. No otwórz, otwórz. Nie ma? Nie no. Dawaj, dawaj, dawaj.
O. Nie ma nigdzie tej dźwigni. O. Nie, my tutaj nie chcemy, my dźwigni nie chcemy. Mamy skupienie. Jest? Chwila, typek. Coś puka. Aha, bo my dalej tej dźwigni nie mamy. Spokojnie, typek, ja mam zapalniczkę. Już się skończy ta świeczka. Odpalam zapalniczkę. O! Jest dźwignia, nie wierzę. Teraz jeszcze do domu wrócić już. No nie! Chodź. Idziesz? Chodź. To tu? Chodź. Tak, to tu. Dobra, są drzwi. Dobra, zajmij sobie szafę. Wow! Jesteś typek, siema. Myślałam, że już sam zostałem. Nie, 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 tu nie, tu nie. To jest tylko szafa. Bo dobrze, że kupiłem tą latarkę. Przynajmniej coś widać, cokolwiek. Nie wiem, nie pamiętam, jeju. Typek, ja mam resztki życia. 63. Halo, gdzie ty idziesz? A! Dobra, chowam latarkę. A nie, to już szpital. Nie, ja nie mam. Ja bym sobie roślinkę użył, bo mam trochę mało życia.
O. O! Ktoś tutaj w szpitalu pozostawił dużo hajsu. Mamy 66 drzwi. Jesteśmy coraz dalej, moi drodzy. Coraz dalej. Halo? Szybko, szybko, szybko. Szybko! Halo, chodź. 68. 68, dokładnie tak. Teraz, dobrze, mamy to. 70, chodź. Tak, tak. O, chwila, bo mało widzę. Nie, nie, włącz latarkę. Nie no, spadaj. Spadaj. Hajs. Hajs, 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 hajs. Mamy. Masz klucz? Masz kluczyk? Jezu, zapomniałem. Podatek tym globusem. Chodź, idziemy. Będziemy chyba teraz uciekać, co nie? O ile się nie mylę. Nie, tak, tak, teraz będziemy uciekać. Patrz tu znowu, ty mój, ty glucie. <laughs> Glutek. Dobra. Nie no, znowu? Jezu, jaki fart. Jezu, jaki fart. Jezu, do... Nie! Jeju. Ale dobra, odrodzę się. Za wolno biegłem. Za wolno. Kompletnie za wolno. No ja obierzałem się w obie strony, tylko że nie zdążyłem uciec. Dobra.
Dobra, nie obchodzi mnie to. A go już nie ma? On nie istnieje, czy co? Halo, nie ma typka. Szkoda. Dobra. Dochodzę. Które to było drzwi? Bo zapomniałem. 81. drzwi. I było dosyć dobrze. Było dosyć dobrze. Było dosyć dobrze. Mam nadzieję, że wam się podobało. Też, więc piszcie w komentarzu, czy chcecie super hard moda, czy w ogóle kompletnie inną grę. Piszcie wszystko w komentarzu. Pamiętajcie zostawić suba, łapeczkę w górę i dzwoneczek. Może jak będzie dużo lajków, to nagram może tego bardzo, bardzo ciężkiego moda. Kto wie? Piszcie w komentarzu, pamiętajcie. Do zobaczonka, narka.